Dobra, siema, witam was w Urbexie. Tak ogólnie w nowym roku, nie? A dzisiaj sobie zwiedzimy willę, która powstała w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a na terenie miejscowości wypoczynkowej. A to dlaczego tak wygląda w takim stanie jest to później. E, I tak, została wybudowana przez Czesława Czosnowskiego dla Marii Księżnej Ogińskiej. No i tak to sobie wyglądało, co było później, to później wam powiem. Mm, ale tak, najpierw sobie trochę pozwiedzajmy i powiem tak, tutaj nie będę właził, bo e, wiem, że są piwnice, bo sobie robiłem rekonesans, ale jeszcze do nich nie będziemy schodzić. Najpierw wam pokażę parter, a później pójdziemy na pierwsze piętro, na które jak widzicie schody są w niezbyt dobrym stanie, ale to wiecie. <laughs> Ale mówię, tam robiłem sobie rekonesans, byłem na górze, to widziałem jak to tam wygląda, więc nawet w miarę jest spoko, nie? Ja. Tu mamy piwnicę, na których weźmiemy standardowo na koniec, więc to nie będę zaglądał, żeby wam nie pokazać. Mm, ja. Tu mamy stolik, coś, jakiś, jakąś półeczkę z wieszakami, pewnie na ten taki prowizoryczny, nie? Na, do remontu. Mm, tak, kabelki powyciągane. To piękny ganek. Wolę nie zahaczyć to stemple, bo będzie bolało. Także tak. Dalej nic nie ma, z tego co widzicie. Więc idziemy na górę i trzymajcie łapkę w górę, żeby to podobno nie, nie pierdykło. Bo wiem, że tego wiecie, nie czuć na kamerze, ale ja to czuję, jak te schody się uginają, ale to co ja robię to jest, jest bardzo głupie. Ale wam pokażę co nieco, nie? Mm. Także tutaj też będę od razu robił zdjęcie, żeby za bardzo nie obciążać tego. Więc wbijajcie na mojego Instagrama, który gdzieś się tu wysunie. Jak widzicie, jest w spoko stanie, ten jest w ciulowym stanie, więc ja tam nie idę. Tam tym bardziej. A, więc no to tutaj tylko wiecie, tyle co da się, nie? To wam pokażę. Tu to bym powiedział, tak coś się chyba oberwało i to tak mocno. Możemy parter eksplorować z pierwszego piętra. Także wiecie, nie? Coś wam pokażę, jak będę wychodził z tej willi. Teraz wam pokażę, jak ona jest zarośnięta, nie? To tak szedłem, to tak się zastanawiałem, czy ja po to bladę trafiłem. Eee, jest tak zarośnięte, że wygląda jak dżungla amazońska. A i tak się od razu do tego odniosę, do tego tutaj ten, jakby wiecie, że złażę sobie w tych schodach, to ją razem po nich. No tak. Mm. Nie zwracajcie na moją zasadniczą wypowiedź, bo to nie ma sensu za bardzo. Może to, co robię, jest bardzo głupie i nieodpowiedzialne, więc nie róbcie tego. Ja tu jestem ten, który to robi. <laughs> Żebyście wy mieli co oglądać, póki to jeszcze jakoś tak wygląda. Mogę tam powiedzieć, że trochę to jest związane z historią ogólnie.
Że to jest też takie moje osobiste przemyślenie, nie? Że po prostu jasny szlak trafia jak ten, nie? Jak ludzie celowo doprowadzają, wiecie, do ruiny zabytki, to mnie po prostu szlak nie trafia, nie? Już ogólnie sobie poszukam fotki i widzimy się, wiecie, tam przy zejściu do piwnicy, więc i będę wam dalej opowiadał historię. Dobra, jestem tutaj prawie, że przy wyjściu, bo to jest tam ogólnie, ale to wiecie, jest niedaleko, nie? Więc sobie wykorzystam sobie ten moment, żeby wam powiedzieć troszkę o historii. Do wybuchu drugiej wojny światowej mieściła się tu filia hotelu Bristol. A na razie wam nie będę opowiadał historii, bo muszę zejść jakoś, nie? Żeby się, najlepiej żeby się nie zabić. Że tak ogólnie, nie? Jakoś tak by było fajnie, jakbym się nie zabił. Dobra, jakoś jest. Tak, wiem, wiem, że jest ciemno, ale zaraz będę latarę. Zaraz zmienię światło i będziecie coś więcej widzieć. Bo się po prostu potrzebuję dwóch rąk, żeby zejść, nie? Jakoś tak, dobra. No. Daleko jest, więc można opowiadać, e, że tak, podczas okupacji niemieckiej e, funkcjonowanie domów wczasowych zostało zawieszone. O, to widzicie, to pomieszczenie, którego nie chciałem pokazywać, bo jest piwnica, nie? Zostało zawieszone. Po wojnie było coś takiego, że na mocy dekretu Bieruta, bo to jest ogólnie willa Bieruta, e, willa została upaństwowiona, czyli taki standardzik. E, wiecie, jak chodzi o powojenne czasy. Została upaństwowiona i zostały w niej umieszczone mieszkania komunalne. O, to widzicie, że zamurowali, nie? Masakra. Hop. Fajne są te sklepienia, szczerze, takie fajne wygląda, takie te, e, łukowe, o. Widzicie, mamy trochę piwnicy do zwiedzania, więc żeby was nie zanudzić. To wygląda, to i tak to wygląda. To lecimy dalej z historią. W dwa tysiące ósmym roku willa została zwrócona potomkom prawowitych właścicieli, a rok później została wpisana do rejestru zabytków. I teraz przejdziemy zaraz e, do najciekawszej części historii, czyli dlaczego to jest w takim stanie, a nie innym, ale to zaraz. No jestem oporowo ciekawy, co tutaj jest, bo tu mnie akurat nie było. Mam nadzieję, że się uda. Tam zejść się nie zabijając. Widzę, że to było przejście. Tylko musieli to pomurować oczywiście.
Mam pewnie przytnę tą, że tak powiem, znaczy wspinaczkę, to wejście. To wejście nie jest zbyt komfortowe. Dobra, jakoś jest. Pewnie jestem cały umorusany, ale dobra. Trudno. Coś zabite dechami. Po drabince to może wyjdę, nawet będzie lepiej. Tak, tutaj nie ma przejścia. Ściana domurowana, spoko. W późniejszych latach willa została sprzedana e, spółce akcyjnej Horkus Investment Group, która pod koniec dwa tysiące czternastego roku zaczęła zbierać kasę na rewitalizację tej willi. Ale jak widzicie, coś chyba tak nie pykło. A co nie pykło, to o tym zaraz jak stąd wyjdę, bo chcę najpierw robić tutaj zdjęcie, bo <laughs> nie chcę się tutaj dwa razy pchać przez tę dziurę. Dobra, fotki pocykane, żyje fajnie. I co się stało, że to nie powstało? A no to się stało, że tak. Znaczy, co najpierw miało tutaj powstać, nie? Pierwotnie. Miało to być e, już nie mieszkania komunalne, a mieszkania apartamentowe. Apartamentowce po prostu, nie? Tylko że jak wam mówiłem, coś nie pykło. Co? To zaraz, bo najpierw chcę tam wyjść. Coś sobie wydaje mi się, że będzie średnim pomysłem, chyba będę wolał wyjść po po tym, jakoś po tym bloczku. Będzie chyba lepiej. Tylko znowu się z tego muru są małe. Dobra. Zrobiłem tak specjalnie na kolanku, bo to jest nisko. Po prostu. No i tak, to nie pykło. Było dlatego, że Horkus sobie stwierdził, ej, po co ratować zabytek, skoro można tą kasę przeznaczyć na własne cele, więc tak zrobił. I, i coś takiego, że w dwa tysiące siedemnastym roku Horkus został oskarżony o dokonanie oszustwa finansowego na ogromną skalę. A jak ogromną, to wam zaraz powiem. I tam prokuratura okręgowa ujawniła, że Horkus był piramidą finansową. I tak to wam pokażę tutaj. Że widzicie, możemy, możemy z piwnicy eksplorować parter, więc to wam pokażę pomieszczenia, których tam nie widzieliście, nie? Up, up. Tak, tutaj to też nie będę właził, więc także jakbyście tutaj byli, to też... Znaczy będziecie na urbexie, będzie coś takiego, to nie róbcie czegoś takiego, bo pod tym może być, nie wiem, jeszcze z piętro w dół, nie? Też tak to wygląda. <laughs> Fajnie stanie ta podłoga, wam powiem, nie? Takim ciutem masakrycznym.
Dobra, pewnie jesteście ciekawi, na jaką bardzo dużą skalę e, Horkus dokonał oszustwa. To już wam mówię. Na jaką skalę? Na siedemset osób. Oszukali. E, a ile łącznie jakby wyłudzili od ludzi pieniędzy? To nie wiem, czy będzie zaskoczenie, czy nie, ale uwaga, tak trzymajcie się mocno krzesła, żebyście nie pospadali, nie? Na jakieś około trzydzieści osiem i pół miliona. Więc całkiem sporo, nie? I od tamtej pory to sobie, wiecie, stoi, niszczeje i chyba, tak patrzę przynajmniej, się nie zapowiada na to, żeby ktoś mm, miał cokolwiek z tym zrobić. A szkoda, bo zabytek niszczeje. Tak jak wam mówiłem, e, ja czegoś takiego nie lubię. Nie lubię czegoś takiego jak po prostu, no e, celowe niszczenie zabytków. Jak się uda, to może wam pokażę jeden taki zabytek, który jest niszczony celowo, ale to zobaczę. Po prostu wam skończyć piwnicę pokazywać. Dobra, to byliśmy wszędzie, okej. Także tak, e, małe cięcie. Widzimy się przy wyjściu. Ja wam pokażę willę z zewnątrz. Ja sobie położę, robię zdjęcia, więc widzimy się przy wyjściu. Halo. Dobra, obcykana cała piwnica. Powiem wam, że zawsze lubiłem takie korytarze, takie długie. Nie? Dobra, stąd wyłożę. Jakoś. Dobra. Steki nie poleciały na dół, więc fajnie. Jakoś tam drzewo, jeśli będzie git. No tu widzicie elementy ozdobne. Tutaj tak, stąd gdzieś spadły. Fajnie wygląda w ogóle. Także mam zrobić nowe zdjęcie. No chociaż po tej drabinie wyjdę, co? No, to jest jakoś krzywo, więc raczej nie. Ua. Dobra, jakoś się udało. Tak, to już widziałem, że chyba raczej zrobię cięcie. Schowam sobie GoPro do plecaka, żeby nie było zbyt podejrzanie, bo akurat są dzia działające, jakby wiecie, w posiadłości, nie? Także widzimy się przed willą. Halo. Dobra, jestem przed willą i tak to wygląda. Więc szczerze, jak taka tajemnicza świątynia. Więc fajnie. Dobra, także ja się schowam, tam jakaś przyczepa, czy coś, jakiś leżyk jest. Schowam, żeby nie było widać. Więc mam nadzieję, że urbex się podobał. Jeśli tak, łapeczkę w górę. Jeśli ktoś sobie może zostawić suba, to gdzieś tam na tym czubku. I zobaczymy dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj, losowy tutaj. I co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Elo.